Nie spodziewałem się, że tak wcześnie, ale wierzę, że odcinek chyba dwa i pół. Dogram jeszcze coś do tego. Generalnie posprzątałem trochę, żeby zobaczyć, jak tu wyglądają ściany dookoła. Wykładałem te stare meble. Tego się w ogóle chcę pozbyć i tu wszystko od nowa zrobić. No i generalnie całe te ściany mają takie dziwne wżery. Nie wiem, czy tu coś było robione i kładzone jakiś tynk na to, taki delikatny. Ale też źle powiedziałem, że tu w sumie nic nie było robione, bo inne piwnice mają takie drzwi, a tutaj jest zrobiona ta ścianka i do tej piwnicy są drzwi takie normalne i jest spoko. O, i jeszcze co obczaiłem, że jak tu są jakieś mocowanka w tych ściankach działowych, to z drugiej strony będzie trzeba robić poprawki. Te kołki przebijają. Ale to jest mały problem. Najwyżej całą tą ścianę poprawię i będzie spoko. E, tu było jeszcze jakieś miejsce do odcięcia czegoś, bo jest pełno trocin i śmieci. To, to ładnie poodkurzam. I, I już będę mógł zacząć pracę. Tam jeszcze widzę, że w narożniku się obrywają rzeczy. To będę musiał to jakoś zabezpieczyć. Chociaż jak tam będzie szafka, to to zasłonię, ale zróbmy to na razie dobrze. No i to ten fragment nad drzwiami. W innych piwnicach jest po prostu kratka. <clears throat> Tu jest kratka. No i chyba ten otwór musi zostać. To jest jakaś wentylacja. I tutaj też idzie oświetlenie do tego. Eee... No dobra. I to jest taki mały update. Mm. Będę musiał rozkminić. Chyba wszystko wrzucę po prostu na razie do mieszkania. I trochę zagrasę. Ale jak tu będzie pusto, to po prostu będzie łatwo cisnąć z tym remontem. Albo zrobię ściana po ścianie. E, tak totalnie w wolnych chwilach. Zobaczymy. Dobra. I to na teraz wszystko.